Czy wy też lubicie swoją kuchnię? Starwax, ekspert w dziedzinie pielęgnacji domu, oferuje skuteczne i wydajne środki, dzięki którym wasza kuchnia będzie zawsze nieskazitelna. Intensywny odtłuszczacz powierzchni kuchennych Starwax usuwa tłuste zacieki, nawet te najbardziej oporne, jednym ruchem. Skutecznie działa na różnych powierzchniach, płytach kuchennych emaliowanych z inoksu lub witroceramiki, frytkownicach, wyciągach oraz blatach i ściennych płytkach. Po rozpyleniu aktywna pianka pokrywa cząsteczki tłuszczu, dzięki czemu dokładnie je usuwa. Po kilku sekundach jeden ruch wystarczy, żeby powierzchnia była idealnie czysta. Intensywny odtłuszczacz powierzchni kuchennych Starwax usunie tłusty brud z całej kuchni. Przylega do podłoża, dzięki czemu jest bardziej skuteczny. Nie spływa. Radzi sobie nawet z przypalonym tłuszczem. Intensywny odtłuszczacz powierzchni kuchennych Starwax. Idealny sposób na tłuszcz. Środek Starwax do odwapniania i odtłuszczania zlewozmywaków przywróci waszemu zlewowi drugą młodość. Czyszczenie zlewu napotyka dwa problemy. Osad wapienny z wody, tłusty brud, który osadza się podczas mycia naczyń. Środek działa podwójnie. Równocześnie odwapnia i odtłuszcza, dzięki czemu skutecznie usunie zarówno kamień z baterii, odciekacza czy płytek ściennych, jak i resztki tłuszczu i tłusty brud ze ścian zlewu i sitka odpływu. Środek do odwapniania i odtłuszczania zlewozmywaków Starwax może być używany na różnych materiałach, na inoksie, ceramice, żywicach, konglomeracie, granicie. Odwapniający i odtłuszczający środek do zlewozmywaków Starwax, żeby Twój zlew był zawsze nieskazitelny. Dzięki skuteczności środka do codziennego mycia witroceramiki Starwax, Wasza płyta pozostanie czysta i błyszcząca każdego dnia. Produkt usunie natychmiast najmniejszą plamkę i pozostawi nieskazitelną powierzchnię. Środek do codziennego mycia płyt witroceramicznych jest łatwy w użyciu. Należy go stosować na zimne lub letnie płyty. Może być używany na płytach indukcyjnych, naczyniach i akcesoriach z witroceramiki. Dzięki swej niepowtarzalnej recepturze środek do codziennego mycia witroceramiki Starwax zapewni każdego dnia optymalną pielęgnację i ładny wygląd waszym płytkom. Z produktami Starwax jeszcze bardziej polubicie swoją kuchnię. Starwax, ekspert w zakresie czystości i pielęgnacji domu, dba o wasz komfort.